Witajcie, Ancymony. A ja jestem Revo, drodzy widzowie. Wataha nie gryzie, Wataha pożera. I siema, siema widzowie i tylko tyle. I to by było na tyle, dokładnie tak chyba mówi Zebo. To by wyjaśniało całą, można powiedzieć, najlepszą moim zdaniem polską komentarz. Dość niedawna, no można powiedzieć po Queen of the Cringe, jak to mówi Mandzio, Spysiński wybił się na numer jeden. Dlaczego akurat Spysiński na numer jeden się wybił, skoro, no można powiedzieć, mamy Wardęgę, który dwa czy trzy miesiące temu tak pięknie wyjaśniał naszą kochaną Wersow, że aż było miło posłuchać. Robił to z zapałem, z radością, ale niestety po występie na oktagonie i przygotowaniu do oktagonu wszystko spadło na ryj. No można powiedzieć, spadło na ryj dokładnie tak, jak dostał wypunktowany Wardęga. Sorry, ja wiem, że i tak dostałbym jeszcze mocniej od Wardęgi niż on dostał w czasie walki, ale no nie ukrywajmy. Ale jego komentary, jego przygotowania, wszystko pokazało na walkę i dlatego czekam, aż druid z lasu powróci. Mamy jeszcze Revo, ale Revo, jak go pięknie pokazał Kaszanka, jest troszeczkę taki, no można powiedzieć, bezduszny, prawie bezuczuciowy. Idealny do komentowania, ale tak troszkę go się trochę słabiej słucha. Za to Spysiński, jak y, mówił o swoim Badim, jak mówił o Queen of the Black i jej dramach, w wielu innych sprawach pokazywał werwę. Tylko właśnie to naj, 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 naj. I Góral pięknie to pokazał. Bo wszystko jest naj. A tak naprawdę, co jest zwykłe? No właśnie. Tutaj brakowałoby, można powiedzieć, takiej prostracji czy dramci, ale one nie nagrywają. Można mamy <laughs> powiedzieć, że mamy jeszcze naszą kochaną Maję. Ale no, Maja to jest taka pszczółka, która odlatuje w tym, co mówi. Więc nie możemy powiedzieć. Czy są jeszcze jakieś inne kobiety w komentary? Nie znam. Przyznam się, że nie znam. Czasami jakaś coś skomentuje, ale bardziej bym powiedział, że to jest sprawa poboczna, albo komentuje tylko to, co ją bezpośrednio dotyczy lub spraw, taki można powiedzieć, tymi, którymi się zajmuje. Dlatego też Spysiński spadł. Mamy jeszcze oczywiście Mandzia, tylko że Mandzio to tak nie do końca dla mnie jest komentarz, jest takim fajnym quasi komentary, lubię go słuchać, fajnie się go słucha, ale no, czy on znajduje jakieś własne tematy? Nie wiem, bo z reguły przecież ogląda na swoich live'ach inne filmiki innych twórców i, i to by było chyba na tyle. Tak samo i Zebo. Potrafi znaleźć jakiegoś tiktokera, pokazać coś więcej, ale czy to wystarczy, żeby być w górze? I dlatego Mandzio numer pięć, Zebo czwórka, trójeczka dla Matiego, dwójka dla Wardęgi, ale to za dalsze zasługi, bo tak naprawdę to chyba czwórka by była. Nawet Zebo ostatnio był troszeczkę lepszy. Chociaż Ostatnia drama Wardęgi zapowiada się miodnie. Czy wyciągnie go znowu na szczyt? Zobaczymy. No i niepokonany Revo. Jakby Revo umiał pokazać troszeczkę więcej zapału, takiego jak Spysiński przy Queen of the Black, to byłby idealny. Już chciałem się z wami pożegnać, ale warto wspomnieć, że nie wymieniłem tutaj na przykład Konopskiego, który no jest jak taka ciepła klucha, która nie potrafi nigdy nikomu prawie dogryźć, a tylko i wyłącznie komentuje. No, można powiedzieć, że to jest taki newsletter jak i aferki boxdelowe. Czy ktoś jeszcze nam został do omówienia? Nie wiem. Ale jeżeli ktoś by chciał mi polecić kogoś, którego można byłoby omówić, podeślijcie mi linki. Zapoznam się i być może za kwartał bądź pół roku, o ile w ogóle będę dalej nagrywał, wypowiem się na ten temat. Do usłyszenia.